Cześć, tutaj Leszek. Dzień dobry w studiu Prawie Pro, które aktualnie jeszcze trochę będzie przebudowywane, ale to co najistotniejsze, wróciłem już z wojaży. Byłem między innymi dwa razy na Śląsku, w Małopolsce. Miałem okazję jeszcze w międzyczasie wrzucić półtora godzinny film. Szczerze, myślałem, że nikt tego nie obejrzy. A potem byłem w szoku, <laughs> że bardzo dużo osób dotarło naprawdę do, do końca tej historii, która dla mnie do, do napisania była dosyć trudna, jeszcze gorsza do, jeszcze gorsza do zmontowania. A i tak nie poszło to tak, jak miało pójść. W jednym miejscu zwiesił się render. Pierwszy raz w życiu mi się tak zdarzyło. W skrócie, jedna stopklatka była gdzieś tak przez piętnaście minut, ale myślę, że większość osób po prostu sobie pomyślała, że tak miało być. Ale nie. <laughs> Może kiedyś zrobię reupload i zobaczycie, co w tym miejscu było tak naprawdę. Niemniej dziękuję Wam za odbiór, dziękuję za bardzo dużo ciepłych słów. Myślę, że to wideo też dużo wyjaśniło. To wideo to też był i jest wstęp do następnego kroku, który chcę uczynić, ale myślę, że jeszcze musi minąć z dobry rok. A w międzyczasie <laughs> chciałem Wam powiedzieć, że tutaj trwa małe przemeblowanie. Przygotowuję się do testów porównawczych różnych rodzajów trenażerów i do tego jeszcze krążę sobie nieco, odwiedzając różne jaskinie wytopu. Miałem okazję być w Oświęcimiu u Dawida, niezwykle inspirującego kolarza. Kartę Wam wrzucę tutaj. A do tego wszystkiego jeszcze w ubiegłym tygodniu poszedłem na specjalne zaproszenie Karola.
Zapraszam.
Miałeś mi pokazać nową jaskinię wytopu. Generalnie chodzi o to, że to nie są tylko paski LEDowe, które dają efekt takiego sobie świecenia losowego, tylko do tego jest podłączony specjalny program, który jest z kolei połączony z pomiarem mocy w pedałach i w zależności jak mocno pedałujesz, tak zmienia się tutaj ta cała twoja illuminanti.
Poczekaj, a, a, afera mi coś chyba grzebie w tym kiblu.
Co, co ona robi?
No zobacz, no.
Ale afera. Ty zmywasz czasami naczynia?
Już.
A jest jakiś soft, który tym steruje?
Wiesz co, można sobie ściągnąć z netu aplikację, natomiast no niestety ona jest na Linuxa, a wszystko to jest na mikrokomputerze Raspberry, który właśnie bezprzewodowo połączony jest z naszym miernikiem mocy. No, tutaj mamy pięciowoltowy zasil zasilacz o mocy stu pięćdziesięciu watów.
Mhm.
Muszę go wymienić na, na, na trzysta, bo no niestety...
I tam jest malinka i na niej jest zainstalowany specjalny soft, który y, nasłuchuje A N T plus i steruje całym kolorem.
Tak. Dokładnie. Wysyła, wysyła sygnał przez A N T plus.
Czyli Karol, tak jak, tak jak myślałem, tak jak obstawiałem. To znaczy, ty nie jesteś normalny.
A kto powiedział, że jestem?
Jak trzeba być wkręconym w kolarstwo, w jazdę na trenażerze, <laughs> żeby rozgryźć taki temat?
Mówimy tutaj o takich treningach dosyć długich, no, no nie należą do jakichś takich super, no i nie można tego porównywać z jazdą na zewnątrz. Ale żeby jakoś sobie umilić ten czas i żeby tych rozpraszaczy różnego typu było coraz więcej, no zamontowałem właśnie tego typu urządzenie, żeby jakoś ten, no, no znieść tą katorgę, no.
Czyli to jest taki motywator twój.
No dokładnie, jeden z elementów y, motywacji.
Dobra, pokaż, jak to działa.
Okej, ho.
Co to jest za trening?
Wiesz co, zaplanowałem sobie dzisiaj trening, to sobie ja taki jeden z moich ulubionych, cztery razy pięć V O dwa max na trzysta, na trzystu sześćdziesięciu watach z pięciominutowymi właśnie strefami reggae.
Czyli wszystko się sparowało?
Tak.
I co to oznacza, że one się świecą na biało?
To, że jedziemy w pierwszej strefie.
Okej, i teraz wjeżdżasz do innej strefy mocy?
Inna strefa mocy.
Ledy były białe, jeszcze są białe i teraz się przełączają na zielone.
Dokładnie.
Bo to jest twoja zielona strefa mocy, tak jak Zwift pokazuje.
Teraz jedziemy w strefie tempo.
Okej, i wjeżdżasz do sprintu.
Tak.
Okej. Go, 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 Karol! Trzy, dwa, jeden. I teraz się na zielone, na biało zapo... Nie, niebiesko.
Dokładnie.
I teraz do białej przeskoczy? Nie. Okej. Ale bajer. Ale myślę, że y, zrozumią go tylko ci, którzy są najbardziej zajarani Zwiftem. Minuta na niebiesko to jest strefa twojej regeneracji sto dziewięćdziesiąt pięć watów. I jeszcze raz sprint.
I wchodzimy z powrotem na sprint.
Patrzcie. Ile cała ta instalacja kosztowała?
Najdroższe z tego wszystkiego są te L E D, jest ich czterysta dwadzieścia.
Ile za nie zapłaciłeś?
W granicach trzystu pięćdziesięciu złotych.
Raspberry?
sto pięćdziesiąt dwieście. No to co, Lesio? Chcesz wypróbować, jak się L E D zapalają na czerwono?
Tak, ja mam dzisiaj czterdziestopięciominutową regenerację zaplanowaną.
W jakim kolorze?
Yy, w niebieskim. A powiedz, spadł ci kiedyś łańcuch?
No właśnie nie. I tutaj akurat to jest mega, mega zaleta tego urządzenia, że bez problemu możecie sprinty uskuteczniać jak chcecie, bez obaw, że coś wam spadnie, że się bieg nie wskoczy. Zrobimy yy, niedługo challenge. Kto dłużej wytrzyma w, w kolorze czerwonym, zanim mu się zmieni na biało.
Where you go? That's where you go.
Jest. Witamy w piekle.
Super!
Uuu, o, widzę, już, już po wszystkim.
Dlaczego ty tyle kasy w to inwestujesz i czasu?
No bo to jest moja pasja. Moja odskocznia od rzeczywistości. No niekiedy szarej. <laughs> A to mi daje no, mega, mega relaks, odprężenie, no i motywację do działania, tak? Napędza mnie i, i tak się regeneruje nie, nie tylko ciało, ale no i, i głowę. Więc no tutaj
A ile tutaj spędzasz czasu tygodniowo?
to staram się około dziesięć godzin. Na dupo godzin wysiedzieć po prostu, wy, wytrenować. Tak.
Nie no, to, to jest dużo. dziesięć godzin e, treningu w tygodniu to jest sporo u człowieka pracującego.
No to jest... Tak, to jest, to jest tak, wiesz co, to jest tak w sam, w, w sam raz, bo no i tak jak wiecie, z założenia to wychodzę, że lepiej konkretnie, mocniej pojechać niż e, siedzieć i, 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 i jeździć tak długo i namiętnie, a, a lekko, wolę krócej, a mocniej. Nie wiem, jak ty to robisz, ale na twojej regeneracji się strasznie z ciebie leje.
Zawsze się ze mnie leje.
Ja się z ciebie leję, no a teraz się nie to, że ja z ciebie leję, to jeszcze i z ciebie się leje, dosłownie.
No, ale o to chodzi. E, generalnie e, jaskinia wytopu zimą to jest takie miejsce, do którego po prostu chce się wracać.
Tak.
To jest tak jak, nie wiem, z inwestowaniem w ciuchy albo w rower, nie? Jeżeli masz rower albo ubrania, w których chcesz jeździć, chce ci się jeździć, to będziesz jeździć, nie?
Mało tego, jeżeli masz nowy rower, nowe ciuchy, to nawet będziesz jeździł szybciej. Uwierzcie mi, to jest sprawdzona metoda, tak. Motywacja <laughs> będzie zdecydowanie większa i wasze F T P przynajmniej z pięć procent urośnie.
No.
Coś o tym wiem.
Oczywiście mo- y, można mieć zwykły rower stacjonarny w domu, e, bez, e, nie wiem, Zwifta, bez e, aplikacji treningowych, tylko że siedzenie półtora godziny, półtorej godziny na rowerze stacjonarnym, patrząc w ścianę, jest mega frustrujące.
No to trzeba mieć zajebiście silną psychikę, tak.
Ale ty masz zajebiście silną psychikę.
Dokładnie. Są tacy kolarze donikąd, którzy po prostu widzą tylko ścianę bladą, ale potrafią to wykonać i za to też ich podziwiam. No ja bym nie dał rady, stąd jak widzicie te wszystkie rozpraszacze i te, te bajery.
Ja miałem, Karol, na przykład wczoraj półtora godzinny trening i ja nawet nie wiem, kiedy on minął, nie? Bo ja się skupiam na zadaniach, które mam do zrobienia, a nie na czasie, ani na dystansie, nie?
No właśnie, no jakiś tam element, który jednak ciebie absorbuje.
No i to jest właśnie to wspomaganie tej motywacji, bo nie każdego dnia będzie się chciało, nie?
Nie, bo wiesz co, ja myślałem, że to jest dużo większa inwestycja, bo chodzi, że chodzi też o to, że ten stelaż, który tutaj masz, to też go sam robiłeś, zbijałeś z desek, tak?
Yy, tak, ten stelaż też sam robiłem. U, u stolarza zamówiłem po prostu odpowiednie, odpowiedniej wielkości sklejki.
No?
Yy, do tego wyżłobił mi właśnie otwory na, na listwy, tak, do których zamontowałem ledy. Pod yy, tym całym właśnie, pod tym całym stelażem, pod tą całą dechą jest jeszcze jedna mata, która właśnie dodatkowo tłumi.
Okej.
Yy, na to jest właśnie, jak widzicie, kolejna mata. Tak więc no tutaj mam raz, że to wszystko wytłumione, a dwa, że fajnie to te, te, te ledy pochowane i to jest, no, no wszystko robi robotę. To jest takie zintegrowane. To jest...
O! Poczekaj, segment. Uwaga!
Dajesz, dajesz, a pomarańczowe znowu!
Już sto metrów!
Dajesz, dajesz, czerwono ma być! Jak w piekle. Go!
Yeah!
No jak tam? Skończyłeś?
Poczekaj. Teraz. Skończyłem.
Yeah! Gratuluję! Zająłeś drugie miejsce.
Od końca. Za każdym razem, kiedy jestem u Karola, łapię się za głowę i zaczynam się yy, niekontrolowanie śmiać, ale jednocześnie ja to wszystko doskonale rozumiem. To jest zaangażowanie się w swoją pasję na sto procent i poświęcanie jej każdej wolnej chwili, nawet jeżeli chodzi o majsterkowanie, poznawanie różnego rodzaju nowych rozwiązań, dopieszczanie każdego jednego detalu swojej jaskini wytopu po to, żeby zająć swoją głowę i zająć czas wtedy, kiedy na zewnątrz jest taka, a nie inna aura. I jest to fantastyczny sposób na to, żeby przetrwać właśnie najbliższe miesiące, podczas to których ja chciałbym razem z wami tutaj kontynuować nasz Hilly Route Prawie Pro Challenge. Już wkrótce pojawią się nowi goście i już wkrótce pojawią się też nowe maszyny do, do testowania, które mam nadzieję troszeczkę ułatwią Wam podjęcie decyzji co do jazdy na trenażerze właśnie teraz. Dziękuję Wam jeszcze raz za, za wszystkie komentarze, za wszystkie głosy i zapraszam do siebie na Instagrama.